Szanowni Państwo, za kilka dni miejsce, w którym się znajdujemy, będzie placem budowy. Faktycznie padały tutaj takie terminy, że w miesiącu czerwcu rozpocznie się ta inwestycja przebudowy skrzyżowania i na tą chwilę jest wyłoniona firma, która podpisała umowę z Zarządem Dróg Wojewódzkich w Łodzi i dosłownie w przeciągu kilku dni, według informacji uzyskanych od pana dyrektora Szychowskiego, teren tej budowy zostanie przekazany. Rozmawialiśmy w miesiącu marcu. Była decyzja wtedy Urzędu Marszałkowskiego o rozpoczęciu realizacji tej inwestycji, natomiast należało wykonać stosowne procedury, aby dokonać wyłonienia wykonawcy i przystąpić do wykonania prac. Pierwszą sprawą była korekta budżetu województwa łódzkiego, gdyż jak Państwo na pewno pamiętacie, w pierwszej wersji budżetu ta inwestycja nie znalazła swojego zapisu. Jako radny przy udziale powiatu dokonywaliśmy wielu ustaleń, aby tą decyzję pozytywną dla Tomaszowa, dla przebudowy, dla tej inwestycji uzyskać. Sejmik Województwa Łódzkiego podjął stosowną uchwałę, nastąpiła procedura przetargowa, wyłoniona została na tą chwilę firma Strabag, firma z Pruszkowa, która za kwotę 3 milionów 118 tysięcy złotych będzie realizowała przebudowę tego skrzyżowania. Mówiliśmy o czerwcu, gdyż bardzo zależało nam na tym, aby ta praca była wykonywana w miesiącach wakacyjnych, w których obserwujemy jednak nieco zmniejszony ruch, zarówno jeżeli chodzi o samochody osobowe, jak i samochody ciężarowe. Tak jak powiedziałem, w miesiącu czerwcu firma przystąpi do realizacji tej inwestycji i według specyfikacji zamówienia, według umowy podpisanej z Zarządem Dróg Wojewódzkich do miesiąca października ta inwestycja zostanie zakończona. Na pewno, Szanowni Państwo, będą utrudnienia, będą pewne kłopoty komunikacyjne, ale plan organizacji ruchu został uzgodniony zarówno z prezydentem miasta Tomaszowa, jak również ze starostą powiatu tomaszowskiego. Uwzględnia wszelkie możliwe rozwiązania, żeby te utrudnienia były jak najmniejsze. Ja mogę w imieniu Zarządu Dróg Wojewódzkich, w imieniu Sejmiku przeprosić tylko wszystkich użytkowników drogi za te utrudnienia, ale jednocześnie wierzę w to głęboko, że po realizacji tej inwestycji będzie i bezpieczniej, i bardziej estetycznie w tym fragmencie miasta, a przede wszystkim daje nam to również możliwość planowania i realizacji kolejnych etapów tej inwestycji, gdyż ta inwestycja obejmuje Nie tylko ulicę Warszawską, ale cały przebieg trasy 713 w obrębie Tomaszowa Mazowieckiego. Objazdy będą tutaj zarówno ulicami miejskimi, jak i powiatowymi na terenie miasta Tomaszowa Mazowieckiego. Ulica Zawadzka, ulica Nowowiejska, więc te, które znajdują się w bezpośrednim sąsiedztwie przebudowywanego skrzyżowania. Tak jak wspomniałem wcześniej, no, wiem, że jest determinacja zarówno służb drogowych, Komisji Bezpieczeństwa, aby te utrudnienia po prostu były jak najmniejsze. Jednym z wariantów był również wariant częściowego pozostawienia ruchu drogowego na tym skrzyżowaniu, ale zgodnej opinii ekspertów no, znacznie wydłużyłoby to realizację tej inwestycji i te utrudnienia może w nieco mniejszej skali, ale po prostu trwałyby zdecydowanie, zdecydowanie dłużej. Pełny koszt, zgodnie z umową podpisaną z firmą Strabag z Pruszkowa, to jest kwota 3 milionów 118 tysięcy złotych. Te pieniążki pochodzą w 100% z budżetu województwa łódzkiego, zarówno jeżeli chodzi o środki własne, jak również środki unijne, które województwo łódzkie jako beneficjent również pozyskuje na realizację inwestycji drogowych. Jak wspomniałem wcześniej, jest to pewien fragment tej inwestycji, ponieważ cała przebudowa ciągu drogi 713 przez Tomaszów Mazowiecki to jest kwota blisko 200 milionów złotych i ona jest zapisana w wieloletnim planie inwestycyjnym województwa łódzkiego w pierwszej wersji na lata 2013-2015, ale udało nam się przyspieszyć jak gdyby o rok. Będziemy realizować tą inwestycję, która umożliwi już potem przebudowę odcinków tej trasy na ciągach komunikacyjnych.